Hej, tu Agata, witajcie na kanale Dam to dziecku. Tematem tego tygodnia jest szpinak. Ja przygotowałam dla Was kolejny bardzo prosty przepis, tym razem na omlet ze szpinakiem. Zaczynamy.
Potrzebujemy następujących składników: 2 garści szpinaku, 3 jajek, 2 łyżek oleju lub innego tłuszczu, kilku pomidorków koktajlowych, 3 pomidorów suszonych, jednego ząbka czosnku i opcjonalnie pół mozzarelli. Zaczynamy od roztrzepania jajek widelcem. Masę jajeczną solimy według uznania. Następnie na patelnię wlewamy olej i podsmażamy na nim czosnek ze szpinakiem. Wlewamy masę jajeczną i układamy resztę dodatków. Przykrywamy pokrywką i czekamy, aż jajko się zetnie.
Jeżeli przepis Wam się spodobał, zasubskrybujcie nasz kanał i zajrzyjcie na naszego Instagrama. Do zobaczenia za tydzień.